Co jeśli powiem wam, że w 2027 roku mapa lotnicza Europy zostanie całkowicie przepisana przez kraj, który większość ludzi ledwo potrafi wskazać na mapie? Brzmi jak science fiction? A jednak to właśnie dzieje się na naszych oczach w Polsce. Wyobraźcie sobie sytuację. Stoisz na lotnisku we Frankfurcie, czekając na przesiadkę do Azji. Kolejka do kontroli bezpieczeństwa ciągnie się w nieskończoność, opóźnienia są na porządku dziennym, a za kanapkę płacisz więcej niż za obiad w centrum miasta. Terminal jest przepełniony, ludzie siedzą na podłodze, a ty zastanawiasz się, czy zdążysz na swój lot. To codzienność największych hubów lotniczych Europy. Frankfurt, Heathrow, Charles de Gaulle. Giganci, którzy przez dziesięciolecia dyktowali warunki w europejskiej awiacji, dziś duszą się we własnym sukcesie. Ale co jeśli istnieje alternatywa? Co jeśli ktoś buduje lotnisko, które ma wszystko to, czego brakuje tym lotniczym molochom? Centralny Port Komunikacyjny w Polsce to nie tylko kolejne lotnisko. To rewolucja, która ma szansę zmienić sposób, w jaki podróżujemy po Europie i świecie. Kiedy Emirates, Qatar Airways czy LOT Polish Airlines ogłaszają masowe inwestycje w nowe połączenia przez Warszawę, gdy międzynarodowi giganci lotniczy zaczynają nerwowo spoglądać na Polskę, a eksperci branży mówią o nowym centrum grawitacyjnym europejskiej awiacji, to nie przypadek. To strategia, która może kosztować tradycyjne huby miliardy euro i miliony pasażerów rocznie. Przez lata przyzwyczailiśmy się do myślenia, że europejska awiacja to Frankfurt dla połączeń biznesowych, Heathrow dla prestiżu, a Paryż dla elegancji. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego akurat te miasta? Czy to naprawdę najlepsze lokalizacje geograficzne, czy może po prostu były pierwsze i przez dziesięciolecia nikt nie miał odwagi ich wyzwać? CPK to nie tylko betonowe pasy startowe i terminale. To wizja, która może sprawić, że lot z Londynu do Tokio będzie tańszy i szybszy przez Warszawę niż przez Frankfurt. To projekt, który może oznaczać, że następnym razem, gdy będziecie lecieć do Ameryki Południowej czy Azji, waszą przesiadką nie będzie zatłoczony terminal w Niemczech czy Anglii, ale nowoczesny hub w sercu Europy. Ale dlaczego akurat teraz? Dlaczego Polska? I co takiego oferuje CPK, że największe linie lotnicze świata już dziś planują swoje strategie wokół lotniska, które jeszcze nie istnieje? Dlaczego inwestorzy z całego świata patrzą na polskie niebo jak na przyszłość europejskiej awiacji? Odpowiedzi na te pytania kryją się w geografii, ekonomii i geopolityce, ale przede wszystkim w wizji ludzi, którzy uwierzyli, że można zrobić to lepiej. Ludzi, którzy postanowili rzucić wyzwanie gigantom i pokazać, że w XXI wieku centrum europejskiej awiacji nie musi znajdować się tam, gdzie było przez ostatnie 100 lat.
Podczas gdy planowałeś swoją następną podróż do Londynu czy Frankfurtu, coś niezwykłego działo się w sercu Europy. Polska, kraj, który wielu nadal postrzega jedynie jako destynację turystyki historycznej, po cichu budowała to, co może stać się największym hubem lotniczym kontynentu.
Mówimy o CPK, Centralnym Porcie Komunikacyjnym, projekcie, który wykracza daleko poza zwykłe lotnisko. Wyobraź sobie na chwilę. Przywykłeś myśleć o Heathrow jako niekwestionowanym gigancie europejskiego lotnictwa albo Frankfurcie jako finansowym sercu łączącym świat z niemieckim biznesem. Ale co jeśli powiem Ci, że istnieje lotnisko budowane właśnie teraz, które rozpocznie działalność z przepustowością 45 milionów pasażerów rocznie, mogąc rozszerzyć się do imponujących 100 milionów? Żebyś zrozumiał, co to oznacza, to jakbyśmy tworzyli dwa lotniska wielkości Guarulhos od zera. To, co czyni to jeszcze bardziej fascynujące, to strategicznie wybrana lokalizacja. Podczas gdy inne kraje walczą o centymetry rozbudowy na nasyconych lotniskach, Polska miała wizję umieszczenia CPK dokładnie w geograficznym centrum Europy. To nie przypadek, to czysta strategia. Stąd możesz dotrzeć do praktycznie każdej europejskiej stolicy w mniej niż 2 godziny lotu, a główne miasta azjatyckie są idealnie pozycjonowane dla efektywnych połączeń. Ale oto część, która naprawdę mnie imponuje. To nie jest po prostu kolejne lotnisko. Mówimy o inwestycji 35 miliardów euro, największym projektem infrastrukturalnym w historii Polski. Żeby to zobrazować, to więcej pieniędzy niż wiele krajów wydaje na całą dekadę robót publicznych. A harmonogram? Pierwsze operacje rozpoczynają się w 2027 roku z pełnym ukończeniem przewidzianym na 2032 rok. Co mnie jeszcze bardziej ciekawi, to myśl, jak to możliwe, że projekt tej skali tak długo pozostawał poza radarem międzynarodowych mediów. Podczas gdy wszyscy debatowali nad chronicznymi problemami tradycyjnych lotnisk, Polska pracowała nad rozwiązaniem. A teraz największe linie lotnicze świata już mają oko na tę możliwość. Jeśli piszesz CPK w komentarzach, to znaczy, że zrozumiałeś, że coś wielkiego ma się wydarzyć w europejskim lotnictwie.
Ale żeby naprawdę zrozumieć, dlaczego CPK to rewolucja, musisz zobaczyć dramat, który rozgrywa się w europejskich gigantach lotniczych już od lat. Frankfurt, ten symbol niemieckiej precyzji i potęgi ekonomicznej, dusi się we własnym sukcesie. Lotnisko obsługuje ponad 70 milionów pasażerów rocznie, ale infrastruktura krzyczy o pomoc. Opóźnienia stały się normą, a rozbudowa praktycznie niemożliwa w tak zagęszczonej przestrzeni miejskiej. Heathrow to jeszcze bardziej bolesna historia. Przez dziesięciolecia politycy obiecują trzeci pas startowy, ale każda próba kończy się batalią prawną i protestami. Wyobraź sobie frustrację milionów pasażerów, którzy co roku doświadczają chaosu w jednym z najdroższych lotnisk świata. To jak próba rozbudowy Donu, gdy sąsiedzi blokują każdy twój ruch. Paryż CDG to jeszcze bardziej bolesna historia. Teoretycznie nowoczesny, ale w praktyce koszmar logistyczny. Połączenia między terminalami przypominają labirynt, a efektywność pozostawia wiele do życzenia. Każdy, kto kiedykolwiek miał przesiadkę w Charles de Gaulle, wie, o czym mówię. I właśnie tutaj wchodzi geniusz strategii CPK. Podczas gdy tradycyjne huby walczą z ograniczeniami, Polska buduje od zera z myślą o przyszłości.
Ale co naprawdę fascynujące, to reakcja linii lotniczych. LOT Polish Airlines, która jeszcze dekadę temu była regionalnym graczem, teraz planuje transformację w globalnego przewoźnika. To jak obserwowanie, jak Dawid przygotowuje się do walki z Goliatem. Jeszcze bardziej zaskakujące jest zainteresowanie Emirates i Qatar Airways. Te giganci z Zatoki Perskiej, którzy mają do wyboru każde lotnisko na świecie, stawiają na Polskę. Dlaczego? Bo widzą to, co inni przegapili. CPK to nie tylko lotnisko, to brama między Azją a Europą z potencjałem redefinicji całej mapy połączeń lotniczych. Wyobraź sobie swoją następną podróż do Dubaju czy Singapuru. Zamiast męczących przesiadek w przepełnionych hubach, masz szybkie, sprawne połączenie przez nowoczesne lotnisko, gdzie wszystko zostało zaprojektowane z myślą o komforcie pasażera. To nie science fiction, to rzeczywistość, która za kilka lat zmieni sposób, w jaki podróżujemy.
Ale prawdziwa magia zaczyna się, gdy uświadamiasz sobie, że to wszystko dzieje się już teraz. CPK to nie odległa wizja przyszłości, to rewolucja, która rozpoczęła się w momencie, gdy pierwszy kamień węgielny został położony. I efekt domina, który wywołuje, zmieni oblicze europejskiego lotnictwa na zawsze. Pomyśl o tym. Gdy CPK zacznie działać, Frankfurt będzie zmuszony do radykalnej modernizacji, żeby nie stracić pozycji. Heathrow w końcu będzie musiał przestać gadać i zacząć budować. Paryż będzie musiał rozwiązać swoje problemy logistyczne. To jak wrzucenie kamienia do spokojnego stawu. Fale rozchodzą się we wszystkich kierunkach. Ale co to oznacza dla ciebie? Dla twojego portfela, dla twoich planów podróży? Wyobraź sobie loty do Azji o 30-40% tańsze dzięki nowej konkurencji. Połączenia do miast, które wcześniej wymagały dwóch przesiadek, teraz dostępne bezpośrednio. Czas podróży skrócony o godziny dzięki efektywnej infrastrukturze. To nie są obietnice, to matematyka rynku. Już teraz linie lotnicze przygotowują nowe trasy, inwestorzy kupują ziemię wokół CPK, hotele planują nowe lokalizacje. Cały ekosystem turystyczny i biznesowy Europy Środkowej przygotowuje się na transformację. A ty, czy jesteś gotowy na to, co nadchodzi? Za 5 lat, gdy będziesz planować swoją podróż do Tokio czy Mumbaju, prawdopodobnie będziesz rozważać przesiadkę w Warszawie zamiast w Frankfurcie. Gdy będziesz lecieć na wakacje do Grecji czy Hiszpanii, możesz odkryć, że najtańsza opcja prowadzi przez CPK. To nie science fiction, to nowa rzeczywistość europejskiego lotnictwa. Czasami największe rewolucje zaczynają się tam, gdzie najmniej się ich spodziewamy. CPK to dowód, że w świecie globalnej konkurencji wizja i determinacja mogą pokonać tradycje i przyzwyczajenia. Następnym razem, gdy będziesz leciał przez Europę, przypomnij sobie ten moment. Moment, gdy dowiedziałeś się o zmianie, która już się rozpoczęła. A teraz powiedz mi w komentarzach, które lotnisko twoim zdaniem będzie następne do detronizacji? I jeśli ten film otworzył ci oczy na to, co dzieje się w europejskim lotnictwie, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo takich ukrytych rewolucji jest więcej, niż myślisz.